Yo, siemano ludziska, z tej strony oczywiście CyrAN, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku <clears throat> z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Tym razem już z normalnego gameplaya. Dzisiaj zajmiemy się koszeniem tego od pola numer trzydzieści jeden, na którym znajduje się pszenica. Będziemy kosili rozstrzelmaszem Nowa trzy trzydzieści. Będziemy jeździli też, wysypywać będziemy zboże do przyczepki marki Farmtech, z którą będzie nam jeździł Ursus dwanaście czternaście. A więc teraz będzie intro i już przechodzimy do właściwej części odcinka, czyli koszenia. Intro. Dobrze, a więc widzimy się już po intrze i zaczynamy kosić. Ja sobie przed odcinkiem już to wszystko przygotowałem i chwilowo zatrud-, zatrudnię pracowników, bo mam dla was ważną informację, że na polu, znaczy nie na polu, tylko na gospodar-, na gospodarstwie musiałem podmienić wszystko na Easy Shieldy, gdyż nie mieściły, gdyż do tamtych mm, wiat, tak, tak chyba mogę powiedzieć, nie mieścił się nawet ten traktor, czyli stara S T Max. A więc musiałem to wszystko powymieniać na te <clears throat> rzeczy Easy Shieldy, które są standardowo, standardowo w grze, ale wszystko jest już bardzo dobrze, a my wracamy do koszenia. Dobra. I lecimy. Wow. Ciekawi mnie, jakie są potencjalne zbiory z tego pola. Wiecie co, zresztą spra-, spra-, sprawdzę to sobie teraz. osiemnaście tysięcy litrów. No w sumie jak ja przed, przed chwilą grałem na mapce Kolonia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, gdzie pola były malutkie, więc są, no to ja się nie dziwię, że tam ledwo co dwa li-, dwie tony mi wychodziły. Świetnie, już mi jakie są do poprawy. Coś tam poprawię poza odcineczkiem.
Yy, właśnie, <clears throat> piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby, bo ja mówiłem, że będę, ale pytanie, czy wy chcecie, żebym na co, co trzy cztery odcinki, może częściej, zapraszał jakoś do niego lub Sugara, czy kogoś innego, jako taką odskocznię od tego, że ciągle sam tutaj jestem, koszę, kultywuję się je, jako taka pomoc dla mnie. Napiszcie, czy chcecie takie coś. Bo ja z chęcią bym takie coś nagrał na pewno z Domim. <clears throat> On by nie odmówił. Domi nigdy nie odmawia. Sugar może na razie nie, bo akcje z jego komputerem są prześwietne. No ale ktoś na przykład z Discorda Ananaska. Zapraszam. Link będzie prawdopodobnie w opisie do tego filmu. No a my sobie kosimy. Dobra, dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Tego omijaka będzie trzeba poprawić. W sumie chyba teraz pojadę poprzeczniakami. Ra-, raz, raz czy dwa. Tylko niech ta słoma się wysypie cała. Świetny moment sobie wybrałem na pojechanie poprzeczniakami, akurat gdy już mam prawie pełny kombajn. No z pierwszej osobówki no to już jest pełny. Tutaj niestety nie można tego rozłożyć. No tutaj niestety nic nie widać. Dobra, wykrę-, wykręcamy, jedziemy kolejnego. O matko, zapomniałem zwolnić czasu. Dobra, to będzie nocne żniwa.
Będą, będą nocne żniwa i tyle. Teraz pytanie, jaki dać tytuł? Czy nocne żniwa? Czy początek serii? Czy żniwa pszenicy? Dobra, niech to się wystawia, a my lecimy sobie fastem po Ursusika. I lecę go. No, Ursusik bardzo dopracowany w środku. Nawet są jakieś lusterka. Działające nawet. Nie no, traktorek to jest sztosik po prostu. Polecam sobie pobrać. Dobra, czekajcie, to było N chyba. Tak, N. Teraz operować, żeby nie usypało się wszystko w jednym miejscu. No i poszło. Poszło przed chwilą już za przyczepę połowa ziarna. Dwie tony w plecy. Nie no, śmieję się. Nie da się niestety tutaj. Chociaż to by było bardzo fajną opcją. Jakby się udało włączyć coś takiego, żeby można było wysypywać. Że jeżeli byś nie trafił, to to by mogło się wysypać poza przyczepę. Matko. Jak ja nie umiem po prostu kosić w tej grze, to to jest cud miód. No. I kolejny omijaczek. Będzie dużo poprawiania poza odcineczkiem. Kurde, to pole się wydawało mniejsze. Ile ono ma hektara? Mm, półtorej hektara, ej no. To malutkie powinno być. To zaraz powinniśmy to skończyć. No to się zapowiada, że jeszcze my nawet połowy nie skończyliśmy roboty.
W następnym odcinku pewnie będzie akcja prasowanie. I potem ja myślę już, że jakaś kultywacja na dwa kombajny z, z minimalną pomocą kolegi, szwagra. Jak chcecie, to, to nazywajcie. O, pozdro, bo nagrywam to o dziewiątej. Wcale to nie jest tak, że ja niedawno wstałem i od razu nagrywam odcinek, bo potem mi się nie będzie chciało. O matko, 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 matko. Czy ja serio nawet pojechałem do tyłu tylko, tylko po to, żeby poprawić omijaka, a potem nawet go nie poprawiłem. Ja tu mam łeb. Ja tylko sobie wyłączę jeszcze światło tylnie. O. I teraz mam tylko przednie długie. Co ja tutaj robię? Wy mi lepiej powiedzcie. Ale będzie poprawianie mijaków. Dobra, w sumie myślę, że to by, by, że to by było na tyle. Żeby też was tutaj nie przynudzać. No, ja to pole dokończę poza odcineczkiem. Jutro albo jeszcze dzisiaj pojawi się odcineczek z prasowania. Potem kultywacja. No to co? Zapraszam jeszcze na Discorda mojego, link w opisie. Discorda Ananaska, też link w opisie. E, Discorda Tizimiego e, już nie ma linku w opisie. Ale Domi lubi Tizimiego, może mu wyślę link.
No i co? Łapkujcie, subskrybujcie. Mi się ma.